Witam Państwa z Chicago. Pieczemy na święta. Tutaj są bardzo znane ciasteczka, popularne thumbprints. I basically jak się je robi, to jest tylko mąka, dwa jajka, dodajemy vanilla, sugar, zarabiamy ciasto mikserem, później formujemy kuleczki i w białku rozbełtanym i do białka kuleczkę, do orzeszków i tak to wygląda, takie małe nests. Później jak upieczemy je, wypełniamy je marmoladą. Ciasteczka już są upieczone, chłodzą się, tak wyglądają.